Witam poszukiwaczy i poszukiwaczki, poszukiwacz Greg. W dzisiejszym odcinku chciałem troszeczkę opowiedzieć o takiej małej płuczni. To jest płucznia yy, około czterdzieści centymetrów długa na piętnaście szeroka. Opowiem, po co taką wymyśliłem, do czego taka służy płucznia, yy, bo nie wszyscy wiedzą, a każda płucznia, każdy rozmiar ma swoje zastosowanie. Jest to wszystko sprawdzone moim własnym doświadczeniem w rzekach, dlatego po prostu wiem, że to się sprawdza do pewnych celów. Zapraszam do odcinka, do oglądania, dowiecie się więcej. Witam ponownie i tak jak obiecałem, pokazuję płucznię tutaj. To jest płucznia mała, płucznia najmniejsza, jaką produkuje nasza firma. To jest płucznia tak zwana plecakowa. Ona, jak widać, ma rozmiar piętnaście centymetrów szeroka, na około czterdzieści niecałe jest długa. Także to jest naprawdę malutka płucznia, zgrabne urządzenie, najmniejsze chyba na polskim rynku. Nikt inny taki nie robi. Skąd się to wzięło? Skąd ja, że taki malutki rozmiar będzie dobry? Wszystkie płucznie, które zasadniczo produkuję, robię, wymyślam, wzięły swoje rozmiary z doświadczenia tego, co po prostu chodzimy, szukamy w rzekach, w różnym terenie chodzimy. I najczęściej też bywaliśmy często w górach, w wysokich górach nawet. I tam pojawił się problem taki, że płucznie średnie, na przykład tego rozmiaru powiedzmy dwadzieścia na siedemdziesiąt pięć, czy dwadzieścia pięć na siedemdziesiąt pięć, czy jeszcze nawet dwadzieścia pięć na dziewięćdziesiąt, nie ma jak zabrać, nie ma jak zabrać w te góry, ponieważ nawet te plecaki takie turystyczne duże nie są w stanie tego pomieścić, to jest raz. Druga rzecz, że takie, taka płucznia duża już jest ciężka i niewygodna, bo co innego, jeżeli idziemy sto dwieście metrów gdzieś do rzeki, no to wszystko można praktycznie zabrać, a jeżeli idziemy gdzieś wysoko, okazało się, że takiej dużej płuczni nie można wziąć. No też nie zawsze moż-, nie zawsze jest jak, bo jest dużo turystów na szlakach, no nie każdy musi widzieć, że idziemy szukać jakieś złoto czy kamyki szlachetne, prawda? Więc nie ma jak zabrać takiej płuczni, jest to niewygodne i właśnie wymyśliłem pomysł taką małą płucznię, tak zwaną plecakową. Jest to naprawdę płucznia malutka, wykonana z blachy ryflowanej mocnej, jak wszystkie, które produkuje nasza firma. Ale jest na tyle mała, lekka, że po prostu bez problemu można ją zabrać do plecaka. I, i nie tylko ją, bo można i zmieścić miskę i całe inne wyposażenie, co pokażę za chwileczkę. Ktoś zapyta, no dobrze, ale taka malutka płucznia, to ona nic nie złapie, bo jest za krótka, ma małą pojemność. Tak, owszem, pojemność może ma niedużą, ale progów ma wystarczająco dużo. Ma też progi grubsze dla kamieni, także kamienie też możemy złapać. Grubsze kawałki złota też tutaj siądą.
I ta płucznia służy typowo po to, że tam gdzie idziemy bardzo ciężki teren, mamy krzaków dużo zarośli, czy na przykład wysokie góry, nie możemy zabrać ciężkiego sprzętu, bo po prostu nas zmęczy sam ten noszenie tego sprzętu, a co dopiero praca jakakolwiek jeszcze potem z nim. No, jest ciężko dotrzeć w taki teren ścieżkami jakimiś z, z dużymi hamulcami, jakiś sprzęt nosząc wiadra, sprzęt ciężki, wielki, no nie da się tego zrobić. I kiedyś właśnie idąc tak z-, zabraliśmy do auta sobie duże płucznie, no niestety okazało się, że na szlaki nie można ich zabrać. Yy, po prostu nie mieszczą się do plecaka, a dwa, że no spinać się wysoko w góry z tak wielkim sprzętem, no to już człowiek się tak zmęczy, że nie ma szans na jakieś poszukiwania. I poszliśmy z samą miską. No nie, no można miską oczywiście pracować cały dzień, jak się ktoś uprze. I tak robiliśmy miską, ale po prostu potem już kręgosłup odpada, bo to cały dzień na misce, jakieś pięć siedem godzin miskowania, to jest naprawdę no piekło, to już nie jest ten. Druga rzecz, wpatrywanie się w każdą miskę, można dostać oczopląsu, żeby coś tam wypatrzeć, bo, bo to wiadomo, trzeba ileś dziesiąt tego zrobić, żeby jakoś przepatrzyć teren. I wpadł mi właśnie wtedy pomysł, żeby wymyślić taką małą płuczkę, która po prostu da się zabrać do plecaka, można na niej pracować właściwie w każdym terenie, gdzie byśmy tylko sobie nie zażyczyli. Można ją tak samo zabrać w podróż do samolotu, jeżeli ktoś by chciał za granicę, bo ja polecam jak najbardziej sprawdzać za granicą, jeżeli macie możliwość, czy Niemcy, czy Anglia, Szkocja, czy, czy, czy Szwecja i tamte kraje skandynawskie, jak najbardziej tam występuje złoto również ładne. Można sobie ją zabrać nawet do samolotu, do bagażu, gdziekolwiek, bo jest tak mała. I po to to wymyśliłem, żeby można wszędzie. Oczywiście polecam też szukać za granicą. My sami szukaliśmy już w Niemczech, w Czechach, no i oczywiście w Polsce też szukamy. Także nie ma czegoś takiego, że tylko w Polsce, bo no nie można się ograniczać, bo, bo nie tylko w Polsce są minerały i nie wszystkie są w Polsce, to trzeba... No czym więcej człowiek na świecie może zwiedzić, sprawdzić, ty, tym bardziej się uczy o tym wszystkim i tym bardziej więcej wie. No i może znaleźć czasami fajne perełki, które w danym kraju nie występują, a gdzieś indziej są. No to jest oczywiste, tak? I ta płucznia powstała po to, że na niej można przerobić sto do dwustu kilogramów tak dziennie maksymalnie. To jest niby niedużo, ale w takim ciężkim terenie to jest wystarczająco, żeby rozpoznać teren. I wtedy, gdy już mamy jakieś rozpoznanie, wiemy, że czegoś jest dużo, no można sobie właśnie, czy tam już mieć drugą zapasową większą płucznię, czy mieć w ogóle inny większy sprzęt, jakieś pompki i sobie już iść spokojnie z tym sprzętem, bo wiemy, na co idziemy. Dlaczego na płuczni jest szybsza praca niż na takiej misce? Ponieważ na misce no musimy tu wrzucić no maksymalnie dwa kilo powiedzmy urobku, bo, bo są tacy, co robią kopy, ale, ale to część zgubi, bo po prostu nie ubije. Górskie strumyki zwłaszcza są bardzo ostro płynące, więc automatycznie tą miską nie ma jakiejś stojącej wody, żeby sobie zrobić jakieś wypłukiwanie fajne, a w, ta, w tak rwącej wodzie na misce zawsze ta woda gdzieś nam tutaj złoto wyrwie, choćbym nie wiem jak ostrożnie robiliśmy to, bo po prostu albo będzie nam wpływać tak, albo pod prąd i zawsze będzie nam mieszała to złoto, dlatego no miską nie. Druga rzecz, że no dziesiątki misek, schylanie, przepłukiwanie, to po prostu człowiek tak się zmęczy, że już potem nie ma nawet y, jak siły wracać. Dlatego właśnie Wymyśliłem taką płucznię, bo co daje nam płucznia? Płucznia daje nam to, że nie musimy bawić się, wpatrywać się w tą miskę, czy coś jest, bo w każdą jedną trzeba się wpatrzyć, bo to nie jest tak, że raz się sprawdzi i koniec. Tylko tutaj taką łopatkę sobie zabieramy na przykład, lub można saperkę taką małą też zabrać do plecaka. Tutaj około pół kilo maksymalnie wchodzi na raz. To jest prawie taka porcja, żeby na tą płucznię podawać. Podajemy sobie taką łopatką i nic bez stresu, bez żadnego tego. Wszystko co ciężkie, jak złoto i kamyki, jeżeli będą osiądą nam w progach, bo tak każda płucznia działa, więc nie mamy stresu, że musimy patrzeć, yy, oczopląs dostawać, bo wszystko nam się samo tu zatrzyma. Płucznia nam ułatwia pracę. Po prostu na płuczni nie musimy się stresować, że coś nam ucieknie, bo wszystko co będzie ciężkie, cenne, siądzie tutaj na pewno. Oczywiście wiadomo, nie można takiej małej płuczni przeładowywać, bo nam troszkę zgubi, bo ona jest krótka, więc nie ma szans, żeby ona przy dużym ładowaniu nie zgubiła czegoś. Ale jeżeli będziemy to robić ostrożnie, wsypiemy, zabierze, wsypiemy następne, to nam wszystko złotko, co elegancko mamy, siądzie tutaj i mamy sprzęt mały, lekki, mocny. Możemy go zabrać dosłownie wszędzie i szybko sobie przepatry-, przepatrzyć każdy teren. Tak jak widać w porównaniu, może tak pokażę, to jest miska, a to jest ta płucznia. Nie jest wiele większa od miski, a możliwości nam daje o wiele lepsze, bo bezstresowo sobie łapiemy. No płucznia to jest tak zwany pułapka na złoto, to po prostu pułapka na złoto. Cokolwiek tu wrzucimy i będzie miało złoto, na pewno nam te progi złapią, nie ma szans innych. No na misce już tak kolorowo nie jest, bo oczywiście niektórzy opowiadają, że umieją bardzo dobrze miską, ale to wymaga czasu, bo jeżeli chcemy bardzo dokładnie miską, to musimy to robić bardzo pomalutku. Więc zanim my przepatrzymy tak dokładnie, jeżeli chcemy taką miskę, to na tej płuczni takich misek wrzucimy już dziesięć na przykład. Także to jest w ogóle, no bez porównania wydajność pracy. I po to właśnie wymyśliłem taką małą płuczkę, żeby zademonstrować, że ona jest faktycznie plecakowa. Tutaj mam plecak taki średni, on ma czterdzieści chyba dwa centymetry na wysokość. Coś koło tego, średni, to nie jest turystyczny, to jest taki średni plecak. I sobie tak otwieramy, jak widać, i tak pakujemy miskę, pakujemy tą płucznię. Jak widać, mamy już miskę i płucznię zapakowaną. Możemy sobie zapakować termos z ciepłym, z ciepłym piciem. Przydatna rzecz, zwłaszcza w góry jak się idzie. O, widać, jest termos. Możemy sobie zabrać tak, fiolkę na złoto, fiolkę taką większą na kamienie szlachetne, jeżeli potrzebujemy. Możemy to zapakować sobie prosto do woreczka, po prostu jedną, drugą. Mamy fiolki. Wrzucamy je tak samo do plecaka. Łopateczkę, tą, którą będziemy pracować, ewentualnie saperkę. Saperka też nam się tu zmieści. Dajemy łopateczkę, jak widać.
Jeszcze możemy sobie buteleczkę do zasysania złocin z miski, żeby nam łatwiej było wybierać jak chcemy. I jak widać, cały sprzęt mamy spakowany. Mamy picie, możemy tu jeszcze sobie kanapki wrzucić, bo jak widać jest miejsce. Możemy to wszystko ładnie zapakować. I w tak niedużym plecaku mamy cały sprzęt poszukiwacza. Małe, lekkie, możemy iść z tym wszędzie. I na tym polega ten cały sekret. O, tak to wygląda. <laughs> Zabieramy sobie zwykły mały plecak niepozorny. No dosłownie wszędzie i za granicę możemy zabrać. I możemy sobie sprawdzić każde niedostępne miejsce, każdy mały strumyk. Ta płucznia ma nieduże rozmiary, dlatego nawet jak jest niższy stan wody, to wystarczy dwa jakieś kamyki tylko po bokach wrzucić. Ona nam zrobi fajny prąd tej wody i wszystko nam wypuka. A na ostrych strumykach no to w ogóle nic nie trzeba robić, bo samoczynnie już będzie elegancko przepłukiwać. Jest mała, a łapie wszystko to, co trzeba. Do sprawdzenia takiego właśnie, gdzie trzeba iść dwa, trzy, pięć kilometrów gdzieś daleko w góry, w busz, w jakieś małe y, bardzo strumyki. Jest to sprzęt, sprzęt pierwszorzędny, jak najbardziej polecam. I dlatego chciałem Wam właśnie wytłumaczyć, po co są takie rozmiary płuczni. Że ja to nie robię, że jakieś mam wizje artystyczne, że sobie chcę małe, duże płucznie zrobić, że tak dla zabawy. Tylko każda płucznia ma zastosowanie, tak jak każdy samochód. Mały samochód y, tam osobowy służy do transportu rodziny, dzieci i zrobienia zakupów, prawda? Furgon służy do jakichś przewozu już większych rzeczy. I tak samo jest z płuczniami. Każdy rozmiar ma jakieś zastosowanie, a nie jest to tak robione, że po prostu jakieś na widzi mi się, że ja miałem wizję. Tak ostatnio właśnie niektórzy pytali na moją dużą płucznię, którą przedstawiałem parę filmów temu, czterdzieści na sto osiemdziesiąt długa, że po co taka duża, że to za duże. Nie, to nie jest za duże, to też jest płucznia na pewnych zastosowań, nie dla każdego, dla pewnych zastosowań. Na przykład jeżeli ktoś mieszka przy rzece ze złotem, ma blisko taką rzekę, ogród na przykład działka mu graniczy, to taka płucznia jest idealna, bo może sobie codziennie, no oczywiście na takiej płuczni najlepiej w dwie osoby pracować, bo w jedną to tak za dużo nie zrobimy. Ale jeżeli mamy dwie osoby, jedna kopie ładuje, druga wrzuca, czy na przykład obydwie donoszą, potem razem wrzucają na zmianę, to ta praca idzie szybko, wydajność jest duża, mają to blisko domu, więc nie wymaga to, żeby to wozić jakoś. Można to bez problemu donieść każdego dnia. Czy tak samo, jeżeli ktoś ma możliwość dojechać do rzeki, jest rzeka blisko drogi i taką płucznię też można bez problemu dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt do stu metrów donieść we dwie osoby, nie ma problemu. I na takiej płuczni mamy wydajność w dwie osoby, jak pracujemy czy trzy, o wiele większą niż na jakiejś średniej czy małej. I po to ona jest zrobiona, a nie dla każdego, bo ktoś jak chodzi w daleki teren, to oczywiście, że taka płucznia mu nie jest potrzebna. To już właśnie z takich mniejszych czy średnich, tych takich dwadzieścia na siedemdziesiąt pięć czy dwadzieścia pięć na siedemdziesiąt pięć, to takie średnie są polecane. Dlatego każdy ten rozmiar płuczni ma swoje zastosowanie i nie ma czegoś takiego, że jakaś jest niepotrzebna, albo za duża, albo za mała. Nie.
Płucznia, jak samochód, jak każde inne narzędzie, ma swoje zastosowanie, rozmiar do potrzeb, pewnych potrzeb. Ta płucznia idealna jest do dalekich wędrówek w góry wysokie, dalekich wędrówek w jakąś dzicz zahaszczoną, gdzie nie ma jak dźwigać w rękach jakichś po boku płuczni czy jakichś wielkich toreb z płuczniami, z wiadrami. Tutaj pakujemy wszystko do plecaka, mamy lekko na plecach, możemy mieć ręce wolne do karczowania terenu, tak jak my nieraz chodzimy w ciężki teren po krzywy czy chwasty, to karczujemy łopatami. Wszędzie się wchodzi, nie ma tak, że, że jakiś strach jest, czy ktoś się boi. No my się nie boimy, my jak, jak czołgi po prostu wszędzie wchodzimy, gdzie jest możliwość złota i nie ma takiego opcji, że czegoś się tam człowiek boi. Tylko do tego jest potrzebne, no, puste ręce, tak? A jeżeli mamy sprzęt za duży i mamy daleko do przejścia, no to nie damy rady tego zrobić, bo ten sprzęt nas będzie hamował po tych chaszczach, ręce mamy zajęte, no i nie ma szans. Dlatego właśnie wymyśliłem taki sprzęt, który nosimy na plecach, mamy ręce wolne, możemy się wszędzie prze-, przedrzeć, wszędzie się dostać, sprawdzić, przepukać szybko, bez stresu, że nam coś ucieknie, tak jak z miski. I właśnie to jest po to zrobione. Dobra, mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam to wszystko pokrótce i pokazałem. Jeszcze raz może <laughs> otworzę. Tutaj mamy spakowany cały sprzęt poszukiwacza. Mamy łopatkę, mamy fiolki, mamy buteleczkę do zasysania złocin, mamy termos z ciepłą herbatą, jeżeli nam potrzebny, mamy miskę i możemy jeszcze tu sobie kanapki nałożyć. Także w jednym małym plecaku mamy całe wyposażenie poszukiwacza. I jeżeli tylko ktoś chce, potrzebuje, można u nas, u mnie w firmie takie płucznie zamawiać. Nie ma problemu, są na Allegro, są na sprzedajemy kropka p l. Dodatkowo, jeżeli ktoś powie, że taka płucznia dla niego jest za krótka, to ja robię właśnie drugą wersję, bo to jest najmniejsza moja płucznia. Od dwóch lat gdzieś już, tak jak mówiłem, ją pro-, robię. Wymyśliłem, bo sam na swoje potrzeby, a potem ktoś, jeżeli potrzebuje. Y, to jest dokładka, to jest akurat do innej płuczni, ale o tych samych rozmiarach. Robię taką samą podobną płucznię, tylko że ona ma rozmiar piętnaście szeroka i jest ta niecałe czterdzieści długa, a tamta ma długość siedemdziesiąt prawie. I to mniej więcej wygląda tak, że wchodzi ten element w to i mamy płucznię składaną o długości siedemdziesiąt centymetrów. Ale cały trik polega na tym, że tutaj jest łączony na motylkach i możemy sobie motylki poluzować. Ona się mniej więcej w taki sposób składa. Tak się składa i tak samo wchodzi do plecaka. No ja Wam to teraz tak byle jak pokażę, bo termos mi tam przeszkadza. I te fiolki. I łopatka. O, ale tak mniej więcej to jeszcze buteleczka mi zaklinowała. Tak to wygląda. I tamta tak samo chowie się w plecaku, a mamy płucznię o długości już siedemdziesiąt, na której możemy więcej przerobić.
I też się chowa w plecaku. O, tak to wygląda. Ja wam to tak na szybko byle jak pokazałem, ale tak to wygląda. I taką płucznię, tą dłuższą wersję właśnie piętnaście na siedemdziesiąt, tak samo sobie wyciągamy. Odkręcamy tutaj motylki, kładziemy, rozkładamy. No ja to teraz tak robię w powietrzu, ale tak to na motylkach jak jest, to tak się to rozkłada. Cyk, skręcamy potem i mamy płucznię na siedemdziesiąt długą, która nam pozwoli drugi raz tyle przerobić, bo mamy większą pojemność tych gumy. Oczywiście są dwie wtedy. Mamy większą pojemność gumy, a płucznia też jest nadal nieduża i fajna, przenośna. I to są takie dwa moje pomysły właśnie na płucznię w ciężki teren, a tam, gdzie chcemy szybko przerobić i mieć pewność, że wszystko nam zostanie złapane, bo na progach, na płuczni na pewno wszystko zostanie złapane, a na misce, no to już jest niestety loteria, bo w zależności od prądu wody zawsze nam coś złota ucieknie, choćby nie wiem jak ostrożnie robić zawsze, bo ten prąd gdzieś coś podmyje i zawsze ucieknie. Dlatego tak jak mówię, wszystko co trzeba ma swoje zastosowanie, wszystkie te płucznie mają swoje zastosowanie, a nie są robione tak o na widzimisię. Dobra, dziękuję za oglądanie mojego wideo. Mam nadzieję, że wyjaśniłem dogłębnie. I wszyscy już wiedzą, po co są te rozmiary i, i do czego to służy. Ok, dziękuję, do usłyszenia.